Witam bardzo serdecznie podczas konferencji zatytułowanej Współczesne wyzwania gospodarowania nieruchomościami, organizowanej przez Katedrę Ekonomiki Nieruchomości i Procesu Inwestycyjnego. Konferencja jest okazją do spotkania po długiej przerwie spowodowanej pandemią. I jako organizatorzy cieszymy się bardzo, że przesunięta z zeszłego roku w końcu odbywa się dzisiaj. Przygotowaliśmy się na różne warianty realizacji wydarzenia, dlatego konferencję można śledzić również w internecie. Chciałabym teraz powitać znamienitych gości. Przede wszystkim na początku serdecznie witamy przedstawicieli władz Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie i dziękujemy za objęcie patronatem honorowym konferencji. Witam serdecznie jego magnificencję rektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, pana profesora doktora habilitowanego Stanisława Mazura. Witam panią dziekan Kolegium Ekonomii, Finansów i Prawa, panią profesor doktor habilitowaną Annę Moździerz. Chciałabym serdecznie powitać przedstawicieli, którzy objęli patronatem merytorycznym wydarzenie. Witam panią kierownik Katedry Zarządzania w Budownictwie Politechniki Krakowskiej, profesor doktor habilitowana Edyta Plebankiewicz. Będzie, no właśnie. Proszę powitajmy panią dyrektor firmy Colliers, Alicję Zeiler. Gdzieś będzie, tak? Witam panią prezydent Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości, panią Renatę Piechutko. Witam pana prezesa Stowarzyszenia Budowniczych Domów i Mieszkań, Piotra Legerskiego. Witam prezesa Instytutu Analiz Monitor Rynku Nieruchomości, pana Piotra Krochmala. Konferencja, również chciałabym dodać, została objęta patronatem medialnym przez Radio Kraków, TVP3 Kraków, także dziękujemy bardzo. Teraz chciałabym powitać serdecznie przedstawicieli uczelni wyższych w Polsce. Pozwolę sobie wymienić tutaj ośrodki naukowo-dydaktyczne, których reprezentantów gościmy. Część jest już na sali, część dołączy później, także wymienię i później poproszę o oklaski dla wszystkich. Uniwersytet Szczeciński, Uniwersytet Gdański, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu, Uniwersytet Łódzki, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach, Politechnika Śląska w Katowicach, Politechnika Częstochowska, Politechnika Krakowska, Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie, Uniwersytet Rolniczy w Krakowie i Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie. Także bardzo proszę, powitajmy oklaskami wszystkich. Bardzo serdecznie chciałabym również powitać uczestników, którzy śledzą nasze wydarzenie w internecie. W związku z tym witamy Państwa po drugiej stronie ekranu i również oklaski dla Państwa. Szanowni Państwo, konferencja jest okazją do świętowania jubileuszu naszej Katedry Ekonomiki Nieruchomości, Procesu Inwestycyjnego, no ale przede wszystkim jest okazją do uczczenia jubileuszów pracy naukowo-dydaktycznej naszych panów profesorów, dzięki którym możemy się właśnie dzisiaj spotkać, cieszyć, wspólnie świętować. W związku z tym zwracam się teraz do naszych szanownych jubilatów, których chciałam powitać. Witam serdecznie długoletniego kierownika katedry, pana profesora doktora habilitowanego Adama Nalepkę. Witam serdecznie kierownika Zakładu Rynku Nieruchomości, pana profesora doktora habilitowanego Stanisława Belniaka. Szanowni Państwo, witając, mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam, jeśli tak, bardzo przepraszam, no i oczywiście witam szczególnie. Natomiast teraz chciałabym poprosić o wystąpienie, otwarcie konferencji Jego Magnificencję Rektora Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie, pana profesora doktora habilitowanego Stanisława Mazura.
Wielce szanowni jubilaci, drodzy Państwo, to dla mnie wielki zaszczyt i wyjątkowa przyjemność być dzisiaj z Państwem, tak za sprawą jubilatów i za sprawą tej rocznicy. O tym jeszcze kilka słów będę chciał powiedzieć. Panowie profesorowie, pan profesor Adam Nalepka i pan profesor Stanisław Belniak to znacząca część historii naszego uniwersytetu. To osoby, które przez lata budowały wyjątkowe kompetencje, wyjątkowy zespół, ale też tworzyły wyjątkową atmosferę wokół tej problematyki, która dotyczyła ekonomicznych aspektów zarządzania nieruchomościami. Z pewnością panowie profesorowie na trwale poprzez swój dorobek, ale też wielką pogodę ducha i coś, co jest szalenie ważne na uczelni wyższej, po prostu fakt wielkiej sympatii, którą okazywali innym, zasłużyli na znaczące miejsce w historii naszej uczelni.
Panowie profesorowie i katedra, którą pan profesor Adam Nalepka kierował, to miejsce, w którym ukształtowały się pewnie tysiące, z pewnością setki wielkich karier, tych w biznesie, tych w nauce, tych w polityce i wpływ na każdy z losów tych osób, które osiągają te ważne funkcje, czy realizują ważne zadania publiczne, czy biznesowe, panowie profesorowie wywarli. Jesteśmy im za to wdzięczni, jesteśmy za to im niezmiernie wdzięczni. Szanowni Państwo, ta konferencja, którą dzisiaj organizujemy, jest konferencją, która miała się odbyć rok temu. Z oczywistych powodów odbywa się dzisiaj. Tym bardziej cieszę się, że udało się zorganizować w przededniu tego, co zwie się czwartą pandemią. Ja przyglądałem się programowi tej konferencji. Wydaje mi się, że to właśnie dzisiaj w Krakowie, w tym miejscu, najistotniejsze osoby dla problematyki gospodarowania nieruchomościami się zgromadziły. Wierzę, że te rozmowy, te spotkania, te dyskusje i wydarzenia, które mi towarzyszyły, będą czymś, co Państwo uznacie za rzecz godną, wartą podjęcia i dającą nie tylko satysfakcję z kontaktów, ale również dającą swoistego rodzaju przyjemność intelektualną. Wierzę, że tak będzie. Szanowni Państwo, aby nie przedłużać swojego wystąpienia, raz jeszcze chciałbym bardzo serdecznie, bardzo osobiście podziękować panu profesorom, bowiem również moje losy na tej uczelni w różnych elementach mojej kariery zawodowej splotły się z losami panów profesorów, więc jest to też również wdzięczność osobista. Chciałbym również podziękować organizatorom tego wydarzenia, bo to niełatwa sprawa. Pani doktor przewodniczącej komitetu organizacyjnego, wszystkim innym osobom, które były zaangażowane i również panu profesorowi Maronie, który obecnie kieruje katedrą. Szanowni Państwo, raz jeszcze dziękuję. Wszelakiej serdeczności życzę naszym drogim jubilatom i Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Życzę dobrego dnia, dobrych, owocnych obrad, no i częstego wracania do Krakowa wtedy, kiedy taka sposobność się przydarzy. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Zapraszam panią dziekan Kolegium Ekonomii, Finansów i Prawa.
Magnificencjo Rektorze, Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy tejże konferencji, to wielka przyjemność móc Państwa powitać w murach Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie na konferencji, podczas której świętujemy jednocześnie trzy jubileusze. 50 lat Katedry Ekonomiki i Procesu <laughs> Nieruchomości, przepraszam, i procesu inwestycyjnego to przecież połowa historii, ponad połowa historii Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie.
Objęcie patronatem tej dzisiejszej konferencji to jest taki dodatkowy zaszczyt, bo dzięki temu mogłam w jakiś sposób też przyczynić się do uczczenia jubileuszu dwóch znakomitych profesorów, pana profesora Stanisława Belniaka i pana profesora Adama Nalepki. Wyrażam żal, że jubileuszu tego nie możemy świętować razem z założycielem tejże katedry świętej pamięci, panem profesorem Leszkiem Kałkowskim. Ale może warto dodać, że właśnie pan profesor Belniak to pierwszy z wychowanków pana profesora Kałkowskiego. Właściwie nawet na tej sali jest kilku innych wychowanków pana profesora Kałkowskiego. Wspomnę tylko o osobach, z którymi właściwie współkierujemy dzisiaj jednostkami organizacyjnymi w naszym kolegium. To pan profesor Michał Głuszak, który jest zastępcą dyrektora instytutu, czy właśnie pan profesor Bartłomiej Marona, który jest kierownikiem właśnie obecnie katedry, która obchodzi tenże jubileusz. Tutaj właściwie pan profesor Marona jest jeszcze związany z drugim dzisiejszym jubilatem, panem profesorem Nalepką, którego pisał doktorat, bo u pana profesora Kałkowskiego to była praca magisterska. <laughs> Proszę Państwa, organizacja jubileuszu przez katedrę, tych trzech jubileuszy przez katedrę uwidacznia wspólnotowość, ale ja zwrócę uwagę na jeszcze jedną taką istotną cechę, która charakteryzuje tę katedrę, to jest takie duże poszanowanie tradycji. Na stronie katedry przy opisie jej historii możemy przeczytać motto, że tradycja to piękno, które chronimy, a nie więzy, które nas krępują. Jako dziekan kolegium, w ramach którego funkcjonuje ta katedra, która obchodzi dzisiaj swoje święto, chciałabym powiedzieć, że pielęgnuje się w niej, przywiązuje bardzo dużą wagę do tego, aby dydaktyka była prowadzona na bardzo wysokim poziomie. I pewnie to jest właśnie źródłem sukcesu, że właściwie od samego początku, odkąd funkcjonuje specjalność nieruchomości i inwestycje, to właściwie nieprzerwanie cieszy się wielkim zainteresowaniem wśród studentów na kierunku ekonomia. Jednocześnie jest to katedra, która rozwija się naukowo, która utrzymuje kontakt z praktyką, czego nawet dowodem jest właśnie lista uczestników tejże konferencji. Tytuł, proszę Państwa, dzisiejszej konferencji, Współczesne wyzwania gospodarowania nieruchomościami, wszyscy wiemy, jest niezwykle aktualny i właściwie, gdy mamy tak rozgrzany dzisiaj rynek nieruchomości w Polsce, na którym narasta bańka spekulacyjna, no to generalnie stanowiąca zdaniem bardzo już wielu ekonomistów bardzo poważne zagrożenie dla stabilności gospodarczej. Myślę więc, że tym bardziej będziecie Państwo mieli bardzo dużo różnych powodów, tematów do inspirującej dyskusji. I proszę Państwa, kończąc, przede wszystkim chciałabym złożyć bardzo serdeczne podziękowania na ręce pani doktor Katarzyny Kani, przewodniczącej Komitetu Organizacyjnego i kierownika katedry. Podziękowania za zorganizowanie tego wydarzenia. I może jeszcze na koniec pozwolę sobie, to już zupełnie na koniec, złożyć gratulacje jubilatom, tego pięknego pogratulować jubileuszu, podziękować w imieniu społeczności Kolegium Ekonomii, Finansów i Prawa za dotychczasowe zasługi <laughs> dla tego kolegium, wcześniej dla wydziałów i życzyć po prostu pomyślności. Ad multos annos. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za miłe słowa naszym patronom honorowym. I w tej części chciałabym, abyśmy przenieśli się w czasie i z kart historii zaprezentuję ważne wydarzenia dla naszej katedry pan profesor Bartłomiej Marona. Także zapraszam.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowna Pani Dziekan, Szanowne Panie i Panowie Profesorowie, drodzy goście. Przygotowując prezentację na temat historii Katedry Ekonomiki Nieruchomości i Procesu Inwestycyjnego, przypomniała mi się taka sekwencja wypowiedziana przez Władysława Kopalińskiego, który powiedział, że historia to coś takiego, co się nigdy nie wydarzyło, opowiedziana przez osobę, której przy tym nie było. Mam nadzieję, że moja prezentacja nie wpisze się w tą definicję, aczkolwiek faktycznie większość historii Katedry Ekonomiki Nieruchomości Procesu Inwestycyjnego nie była moim udziałem. Dlatego potraktujmy moją prezentację jako swego rodzaju wstęp do dalszej dyskusji, w której będą uczestniczyć nestorzy nieruchomości inwestycji w Polsce. Mam tu na myśli panią profesor Dziworską, panią profesor Kucharską-Stasiak, pana profesora Gawrona i pana profesora Bryksa.
Szanowni Państwo, Katedra Ekonomiki Nieruchomości i Procesu Inwestycyjnego powstała dokładnie w 1970 roku jako zakład ekonomiki budownictwa i inwestycji, którego inicjatorem i pierwszym kierownikiem był wtedy pan docent dr Leszek Kałkowski, który kilka miesięcy później, bo w grudniu 1970 roku uzyskał habilitację. Był to również okres reform na Uniwersytecie Ekonomicznym, znaczy na ówczesnej Wyższej Szkole Ekonomicznej w Krakowie i na ten moment przypada jubileusz, początek pracy katedry. Oczywiście katedra to przede wszystkim ludzie, w związku z tym 1970 rok, znany nam wszystkim pan wtedy magister Maciejowski zaczyna pracę jako asystent. Rok później do ekipy pana profesora Kałkowskiego dołącza wtedy pan magister Stanisław Belniak oraz pan magister Adam Wawrzycki. W 1971 roku powstaje również Koło Naukowe Ekonomiki Budownictwa, obecnie Koło Naukowe Grunt. Być może Państwo poznaliście kilku studentów z Koła Naukowego, którzy rozdawali nam materiały konferencyjne. I 72 rok, niezmiernie ważna data, a mianowicie w tym roku odbywa się pierwszy zjazd tak zwany katedr jednoimiennych, katedr i zakładów jednoimiennych w Pieskowej Skale. Tutaj na fotografii mamy okazję zobaczyć pierwszych uczestników tego spotkania. Jest to niezmiernie ważne spotkanie, niezmiernie ważny zjazd, ponieważ ta tradycja z nami jest od 50 lat w sposób nieprzemijający. Zwróćcie Państwo uwagę, nie przedstawiam kolejnych lat, ale przykładowe zjazdy. Po lewej stronie mamy Poznań 1983, na dole Sopot 1985. Oczywiście na wszystkich zdjęciach widzimy pana profesora Kałkowskiego, aczkolwiek dostrzegamy również gości, którzy są dziś z nami tutaj w murach Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Kolejne zdjęcia obrazują zjazd w Toruniu w 1994 roku po lewej, w Łodzi na dole w 1993 roku. Tutaj podpisałem i proszę zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie do poprzednich zdjęć nie ma pana profesora Kałkowskiego, gdyż wszyscy, co znają pana profesora Kałkowskiego, wiedzą, że pan profesor na każdej konferencji stawał się choć przez chwilę fotografem i i fotografował wszystkie ważne wydarzenia, nie tylko dla naszej katedry, dla naszego uniwersytetu, ale dla całej społeczności nieruchomości i inwestycji w Polsce. Ważnym wydarzeniem dla każdej katedry, dla każdego wydziału, kolegium, uniwersytetu są stopnie naukowe. I tutaj widzimy pierwsze stopnie naukowe, początek lat 80., pani doktor Klimek, pan doktor Maciejowski, no i wtedy pan doktor Belniak, który jest z nami i bardzo się z tego cieszymy. Wiecznie młody, tak jest. <clears throat> To jest może już taka bardziej wewnętrzna sprawa, aczkolwiek z punktu widzenia takich wewnętrznych uwarunkowań niezmiernie ważna. Również dzięki panu profesorowi Kałkowskiemu, który był wiceministrem budownictwa, ale zmianom również, które mają miejsce na Akademii Ekonomicznej, przenosimy się do pawilonu E i tam do dnia dzisiejszego funkcjonuje nasza katedra. Pan rektor czuje, że będę coś mówił na temat problemów lokalowych, ale to może <laughs> w związku. Jesteśmy tam oczywiście do dnia dzisiejszego i w przerwie być może będzie okazja tam się spotkać. Zapraszam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, 1992 rok to są zmiany ustrojowe w gospodarce, zmiany w zakresie społeczno-gospodarczym, zapoczątkowane no jeszcze w latach 80., natomiast mocno przyspieszyły w latach 90. Stąd zmiana zainteresowań również zainteresowań naukowych pracowników Katedry Ekonomiki Nieruchomości Procesu Inwestycyjnego, a co za tym idzie, również zmiana nazwy katedry. Katedra Ekonomiki Nieruchomości Procesu Inwestycyjnego to jest właśnie 92 rok. Tym budownictwem trochę mniej już zajmujemy się, natomiast współpraca z Politechniką Krakowską pomaga nam w pełni realizować program związany ze specjalnością nieruchomości i inwestycje. Szanowni Państwo, rok 97, pan profesor Leszek Kałkowski osiąga wiek emerytalny i